W Ostrowieckim Hospicjum imienia Jana Pawła drugiego utworzony zostanie Dzienny Dom Opieki Medycznej. Do tej pory to ósma taka instytucja w województwie świętokrzyskim, a pierwsza w powiecie ostrowieckim.
Radość wielka, bo w roku jubileuszowym, w roku stulecia urodzin Jana Pawła drugiego otwieramy kolejną jednostkę i można powiedzieć zagospodarowujemy kolejne pomieszczenia w Domu Ulgi w Cierpieniu Jana Pawła drugiego, czyli ten żywy pomnik, który jest jemu dedykowany, jeszcze bardziej będzie mógł być wykorzystany i realizowany zadanie, jakim jest niesienie pomocy osobom potrzebującym.
W Dziennym Domu Pomocy Medycznej wsparcie będą mogły znaleźć osoby powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, które przebywały w szpitalu i potrzebują pomocy, aby wrócić do pełni sił. Placówka w Ostrowcu będzie czynna przez cały rok we wszystkie dni robocze, co najmniej osiem godzin dziennie.
Czas y, uczestnictwa y, danej osoby w tej opiece y, będzie uzależniony i ustalany indywidualnie przez specjalistów w domu. Będzie on wynosił od trzydziestu do stu dwudziestu dni. W ramach projektu pacjenci będą mieć zapewnione bezpłatne wyżywienie, opiekę lekarską, opiekę pielęgniarską, w tym edukację dotyczącą <clears throat> samoopieki i samopielęgnacji oraz doradztwo w doborze odpowiednich wyrobów medycznych.
W Domu Ulgi w Cierpieniu imienia Jana Pawła drugiego zostaną doposażone pomieszczenia, które będą służyć pacjentom. Dodatkowo zostanie zamontowana nowa winda.
Winda, którą mieliśmy zainstalowaną, okazuje się, że jej remont by przekraczał koszty zakupu prawie nowej. Tam różnicy piętnaście tysięcy. I dlatego tutaj na, na, na tym zyskujemy ze względu na to, że gwarancję obejmuje i, i będzie jeszcze bardziej przystosowana do naszych potrzeb tego domu. Dlatego to jest taki największy jakby wkład, co mówimy w zakresie remontu czy przystosowania tego domu.
Projekt zakłada objęcie pacjentów profesjonalną i różnorodną kadrą medyczną. W Dziennym Domu Opieki Medycznej personel zostanie dostosowany do europejskich standardów.
Stawiamy na rehabilitację, na terapię zajęciową, na pomoc psychologiczną, również i będzie dietetyk. No i oczywiście przy tym będą wspierani przez lekarzy, którzy będą również jakby scalać wszystkie choroby, jakie są, aby choroby różne i leki nie wykluczały się nawzajem.
Dzienny Dom Opieki Medycznej w Ostrowcu nie mógłby powstać, gdyby nie wsparcie finansowe ze środków unijnych.
Wsparcie ze środków zewnętrznych Unii Europejskiej na poziomie jeden przecinek dziewięć miliona złotych, a całość inwestycji przekraczającej dwa miliony.
Te środki z Unii Europejskiej, szanowni Państwo, i też nie podchodźmy do tego, że to są środki z Unii Europejskiej gdzieś, skądś, prawda? To są środki, na które również składają się polscy podatnicy, które w ten sposób wracają do e, e, osób potrzebujących i do instytucji, tu w naszym przypadku katolickiej organizacji, która niesie pomoc i e, wsparcie.
Placówkę poprowadzi Stowarzyszenie na Rzecz Wspierania Hospicjum imienia Jana Pawła drugiego w Ostrowcu Świętokrzyskim w partnerstwie z Akcją Katolicką Diecezji Sandomierskiej, a konkretnie oddziałem przy parafii Świętego Michała Archanioła w Ostrowcu.